Partnerami podczas realizacji materiałów filmowych są w w w kropka rallyshop kropka p l, Tiger Chrome w w w kropka chromuj kropka p l, Olaf Motorsport opony wyścigowe w w w kropka slicky tires kropka p l, ekstrafelgi kropka p l oraz comeonboard kropka p l.
Pierwsza meta na trzy starty w Korczynie, więc jestem zadowolony. Dzień poszedł bez większych problemów. Niestety trochę nieudany pierwszy podjazd wyścigowy, drugi już całkiem fajny, dobry czas. Mam nadzieję, że jutro będzie bardziej równo czasowo w moim wykonaniu i chciałbym trochę przyspieszyć, ale dziękuję całemu zespołowi za pracę wykonaną przed zawodami. Na zawodach na szczęście nie było jej za dużo.
Dobry humor.